Dobra, lecimy sobie do domu już. Cześć, siemano, z tej strony yy, Agrorolnik. W dzisiejszym odcinku będą obrządki półroków. Yy, sprzedam tamtą prasę, bo się nie nadawała. Kupiłem sobie New Hollanda. <coughs> O, Zetor. Nie skacz tak. Przejdziemy tu jeszcze sześćdziesiątką po baloty. Nie wiem, czy jest na tym polu sześć. Miałem dzisiaj talerzować, ale dopiero w następnym odcinku pojedziemy talerzować, bo gdzieś talerzowanie chcę zrobić około czterdzieści minut. Nie tak mało, a dzisiaj tylko chciałem same początki zrobić. Baloty sobie nie strzeliłem, żeby się tam przy słoneczku yy, przysłuchły jeszcze bardziej. No, żeby się przysłuchły. A potem na wieczór się pojedzie z sześćdziesiątką i się zbierze je. No, na ludziku wszystko. No i będziemy używać trochę Fendta. Na pewno będziemy Fendta używać i Zetora. Możemy nawet po obrządkach pojechać. Albo pojedziemy dzisiaj jeszcze pozbierać. Ym, będziecie słyszeć coś, to ja mielę sobie tabletkę. Oj, przewaliłem lekko. Jedną sześćdziesiątkę. Tyle mi paliwa na razie nie starczy, więc tu mam y, swój zbiornik na ropę. Może nie wyrobię się. Dobra, letko mu tam daj synek. Kuba, <laughs> a co ty robisz? Kiedyś to ta sześćdziesiątka miała rozmach z tym kierowaniem, a teraz to ledwo co. A baniek jej się powiększył, czy droższe paliwo?
Dobra, lecimy tu. Jezus Maria, nie rozumiem ludzi. Kurde, rano jest. Dzisiaj do szkoły nie poszłem, bo mnie tak rano gardło bolało. W ogóle katar mam. Głowa mnie boli. Coś tak się czuję źle. Przyjdzie chłopaka, najbardziej przypołowy dzień. Wszystko boli. No to pojedziemy jeszcze raz, a później się jeszcze pozwoli. Walić Putina za swój czynek. Dobrze, co ten chleb. Jedziemy. Z jedną na razie przyczepą, bo muszę, nie potrzebuję na razie. Co jest z tą sześćdziesiątką? Czemu ona tak skręca dziwnie? Więc tu jest trochę tego wożenia, powiem wam, bo mieć w farmingu taką tutaj tyle już pól, bo ponad prawie dwadzieścia hektarów. Nie no, więcej. Kurde. Ta mapa ma około, około chyba stu, około czterdziestu pięciu heksów, hektarów. Wow. No już sobie pomyślę, ludzie jedzie i jedzie na krzyż. Muszę sobie pokupować dużo łąk teraz, bo szykuje się taki sezon, co mi na pewno słomy braknie. A wiecie, słomy będę robił w kostki, gdzieś koło teraz tysiąca kostek będę robił. A drzewka sobie ładnie rosną. Będzie mi to od razu robiło. Z. Czekajcie, ile mam już do odcinka? Sześć. Ale dużo ja. I ten dojazd mi też trochę zabrał.
Dlatego autoloaderem będę zbierał sobie. Nie no, będzie chyba więcej niż jedna przyczepa. Cztery, osiem, dziewięć, więcej. Ej, serialnie, o jedną B, B, belkę jest więcej. A jeszcze belek z tej, z tej łąki nie dał. Jakieś perło. Tfu. Dobra, później sobie to jeszcze przyjadę po tą belkę. Ale sześćdziesiątka power pod górę. Niezły ma napęd sześćdziesiątka. Ej, może już z piątką pójdzie, pójdzie. sześćdziesiątka. Powinna. Dobra, zmieniamy plany. Trochę dzisiaj sobie pozależujemy jeszcze. Bo. O Boże, o Boże! Najpierw sobie tutaj przejdziemy na tą dzierżawę, a dzierżawę trzeba wykupić przecież. No, tą dziesiątkę trzeba wykupić sobie. Yy, tutaj elegancki domek. A to przyjadę tu do sąsiada i sobie wykupię ją. Od razu z ciężarówką. Jeszcze tam chcę krów sprowadziłem, ale gdzieś jak kupię te krowy, bo chcę około piętnastu tam mieć. Żeby mi starczyło słomy na obozie. Jeszcze. Jak nie, to będę musiał kupować. Odpowiem, po co tu lat? Już elegancko idzie fajnie. No. Jeszcze tutaj mam w tych kostkach dużo. Czy ja wiem, czy to jest dużo, patrzcie. Chyba mało. Patrzcie to. <laughs> Autoloader. sześćdziesiątka w akcji.
Będę teraz chipował naszego Fendta na sto dziesięć koni. Bo sześćdziesiątka ma sześćdziesiąt siedem koni. Bo była chipowana przy remoncie. Do tego na sto dziesięć walę, a Zetora na razie zostawiam, bo nie będzie mi w polu potrzebny. Odpowiesz na cały ten chleb. Lecimy dur, bo tu mamy te dwa pola potalerzowane. Jeszcze z tyłu tam za gospodarką mam dwa pola. Ale to sobie potalerzuję i te duże pola muszę jeszcze poza odcinkiem potalerzować. Lecimy. Walić Putina. Ogólnie te pola, co tam będą, to będę je łączył. Bo ich praktycznie zahaczyłem klasem, bardzo przepraszam ciebie znak. Dzisiaj wrzuciłem już dwa filmy. Zobaczyliście na pewno to, jak Remigiusz dostał tysiąc złotych. Też nagrałem. Więc y, lecimy dur. Dobra, lecimy dur. Yy, lecimy dur. Agromasz rozkładany jest. Jak coś, to będziecie na YouTubach, to to wiecie. Dzieci. Jaka to jest szerokość pięć i sześć metra, tak? Kontrol i ten. Szerokość pięć przecinek sześć metra. Odpowiesz za co ten. Dobra. I jadymy. Patrzcie to. I teraz to sobie można jechać. siedemnaście na godzinę z taką talerzówą. No. I prawie już jestem na końcu pola. O, tu jest jakieś jeszcze pole. I jakby to skosić. Nie, bo tu będzie soja siano. No. Tutaj będzie soja w ty ubin, znaczy się będzie siano na tym, na tych polach. No. Więc, no, bo pojadę sobie z jednym zestawem i nie będę musiał brać tak dużo tych maszyn, więc będzie trochę to legitne. Robimy sobie taki mniejszy, będziemy robić nawrotkę tu.
Czekajcie, bo wjechałem sobie na pasek źródlany. Gdzie tu jest pięć i sześć metra? G P S to raz, raz yy, się tak mi wali. O nie, zbugowało się. Patrzcie to. Widzicie, nawet maszyny, kurde, z tego. Muszę porzucić, żeby się odbugowało. Sorry, że tak klawą uderzam, ale żeby się naprostować muszę. Dobra, nie chcę lecieć. No trochę teraz jak to zrobię, to będzie duże pole, potężne. To już będzie taka skala do pięciu hektarów to pole, co nie? Nie no, mniej, trzy może. Trzy hektary? Tak. Ale pięciu nigdy? Jeszcze jedno zrobię sobie ten. Jeszcze jeden odcinek sobie zrobię. I w następnym odcinku już ten przyjedzie do nas taki chłop, znaczy on pójdzie pewnie gdzieś się przejść, a my mu rozładujemy szybko. Na kawę może przyjdzie, bo się z nim umówiłem. Czy by nie przyszedł, znaczy przyjechał z nawozem do mnie. Dobra, nie będę jał tem tempomatem, bo nie ufam tempomatom. Więc bo się może zaciąć i będzie kraks, yy, kraks samochodu. Trzy razy już przejechane. Pół pola zrobione praktycznie. No zrobię teraz, teraz dłuższy ten odcinek. Nie lubię miejsc robić, więc zrobimy taki myk, że zrobimy pyk. Kieruję, opuszczę se tu. Będę jechał tak i se wrócę już na ten, ten. Będę jeździł. Czyli wytocznie mi zostaje już dwa przejazdy i koniec tego pola. Będziemy łączyć to. To i będziemy sobie... Mam nadzieję, że zrobię chociaż to pole. To całe pole jak zrobię, to będzie sztos, nie?
Muszę jeszcze coś kupić, żeby sobie posiać. Proponujcie jakąś maszynę, bo teraz kupuję teraz y, cały czas do niego, co nie? Bo sześćdziesiątka tak z prasą czy coś, a Fendt z rozsiewaczem. I, op-, i, oprys-, i opryski. Teraz pole jakieś będę musiał kupić pod ziemniaczki. Taki ukośnik zostanie. Co jest? O, coś leci. Jakiś samolot. Nienawidzę tego pola, jak jest coś na polu i to jest bezbronne. Więc ja takie omijaczki sobie zostawiam, a potem sobie już je likwiduję. Nawet fajna to talerzówka, powiem wam. No. Nie, nie nudzi się, chociaż że to jest oryginalna. Sorry, że tak pociągam nosem, ale jak mówiłem, chory jestem. Więc... <coughs> Jadę sąsiadowi tu po ziemniakach. Ale mi ostatnio po trawie przejechał. Więc się wdzięczę. Bierze mi to? Bierze. Yy, więc tak. Tu mamy chyba słonecznik. To ten słonecznik też sobie położymy. Co jest? Co mi jaka robi? Halo G P S? G P S niedobrze jest chyba, co? O, teraz dobrze jest. Yy, no. Więc tutaj trzeba jeszcze uwrocie zrobić. Najgorzej jak mam taką właśnie talerzóweczkę. Wiecie jaką na, ku-, na, ko-, na kole. Bo jakbym nie miał na kole, to by mi łatwo było cofnąć. Bo ten hak też, na którym się trzyma. Jakby się trzymało na zaczepie, to by było, y, chyba lepiej. No, albo na hak, na tym, na... Kurde, wyleciało mi z głowy. Nie będę, kurde. Patrzcie teraz. I to się nazywa, kurde, zagarnianie kamieni. Temu to talerzy nie szkoda.
No, tu jest hektar chyba to pole. No, bez kitu. Długo będę je robił, ale dobra. Poza odcinkiem te dwa pola za domem co zrobię i to z jednym klinem i te dwa i te dwa długie tam. I co zrobię tylko jeszcze dwudziestkę, że tam talerzowanie będzie i przygotowywanie. No i ten kolejny, trzeci odcinek zaplanowany to już będzie taki luźniejszy, bo będę jechał se po, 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 po nasiona i po, po ten zbrodniarza wojennego. Masz krew na rękach cywila niewinnego. Ale kurde, tu jest pola dużo. Ja, jak ja się tak szybko rozwinąłem. Nie, i ta kasa mi w ogóle nie schodzi z konta, ona przybywa coraz więcej, co nie? Ile mam minut odcinka w ogóle tak a propos? dwadzieścia, jeszcze dwadzieścia mogę cisnąć bez kitu. O! Mam nadzieję, że jest jeszcze nagrywanie. Czekajcie. Dobra, jest. Muszę gdzieś z G P S-em walnąć poprzeczkę. Nie wiem, tu? Przed supem na, na pewno. No to tak, wiesz. Dobra, już to siwo. Git. Lecimy gór. Bo trochę mam tu do roboty. No, hektar to pola na sto procent jest. No. Albo nie będę robił takiego długiego odcinka. Więc tak, w tym odcinku to tyle. Trzymajcie się, na razie, cześć. Nara.